Ja chcę wyciągnąć ten rower i chcę, żeby zamieszkał u mnie w domu, bo on jest bezdomny, porzucony.
I co, tymi ręcami chcesz to zrobić?
Za chwilę zobaczymy, czym.
Nogi masz długie, więc tam wiesz, jak bocian wejdziesz i nic się nie stanie.
Jestem stosownie na tą akcję ratunkową, wydaje mi się, dobrze przygotowany.
Nie sądziłem, że tak łatwo to pójdzie, powiem ci szczerze.
Jest gorzej niż myślałem. Zobacz, to jest dramat na urwisku. Tam dalej nie widać dna, jest głębiej. Ja muszę go na płyciznę doholować. Słuchaj, w moim plecaku niestety byś musiał otworzyć, znajduje się rękawiczka i szmata, bo przewidywałem, że będę ciągnął go ręcznie.
No. Może pokaż, co tam wciągasz, bo będzie zaraz, że, że białe.
Na Kaszubach, w Gdańsku, ewentualnie na Śląsku tabaka jest znana. Tabaka to jest taka miazga aromatyczna na tytoniu. Jak gdzieś w samolocie lecę, a potrzebuję zapalić, uzupełnia mi ten potrzebny głód nikotynowy.
A myślałeś o gumie do żucia? Z nikotyną.
Próbowałem, mój ojciec odrzucał palenie z Nicoretti, to w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych rzucił, jak rząd wprowadził maksymalne ceny w latach już dwutysięcznych.
Zażyłeś tę tabakę?
Tak.
Myślałem, że się kicha po tabace.
Mm, przesąd chyba, żeby była bardzo mocna. Ja i zależy od organizmu poszczególnych ludzi.
Ja kichałem. Też brałem tabakę.
Co najwyżej może mi pociec przez nos.
Maciej, już gorzej nie będzie. Mam na myśli komentarze spod tych ostatnich dwóch filmów. Wydaje mi się, że najgorsze komentarze są pod tym filmem, gdzie się całowałeś z wargaczem.
Aha.
Z wargaczem, ale teraz tutaj też siebie ludzie nie oszczędzają. Zdecydowaliśmy się przeczytać nawet te najgorsze. Mogę?
Tak, bardzo proszę.
C H. Z tym, kim ty byłeś, ważne kim jesteś, a jesteś lumpem, bez zębów, więc nie pf elokwentnie, bo nie ma to pokrycia z tym, kim jesteś, farfoclu. I tak Daniel Danielski, tak chciałem trochę jak Linda, farf, farfoclu, ale chyba mi nie wyszło.
A kto to napisał? Okej, okej, okej. A ma twarz? Bo ja pokazuję swoją twarz, a on chyba nie ma twarzy, tak?
No, ma jakiś awatar, wiesz, horyzont taki, niebo i ziemia.
Aha.
A powiedz mi, yy, czy ma swój kanał, jakąś playlistę?
No nie wiem.
A na pewno full również podobnych komentarzy pod innymi filmami dla innych bohaterów, bo na Hahmenta też chyba coś tam napisał, tak jak zwróciłem na to uwagę, bo wcześniej zrobiliśmy resum tego człowieka, bo mam się odnieść do jego komentarza.
Tak. Spróbujmy abstrahować od tego, kim on jest, czy to jest jakiś zawodowy hejter. Po prostu odnieśmy się do samych słów. Może zacznijmy od tyłu, farfoclu. Co o tym sądzisz w ogóle? Zabolało cię to?
Nie, absolutnie. Bo ja mam twarz, ja mam nazwisko. Krzyżyk Jerozolimski, jakby ktoś wnikał, to może poczytać, kto go nosił. Ja mam Boga w sercu i mam imię i nazwisko.
Mi się wydaje, że jeżeli ktoś chce być krytyczny, to użycie tego typu słowa no, dyskwalifikuje i dyskredytuje tę osobę. Jak sądzisz?
Przeczytał książkę, mu się wydaje, obejrzał okładkę, przekartkował, ale nie doczytał do końca.
Bez zębów.
Ja,
To będziemy o tym jeszcze mówili, o twoich zębach, nie raz.
a to w dalszych częściach, które już są nagrane, czekają w kolejce, bo to jest drugi sezon ze mną chyba bodajże.
Ale wtedy, kiedy widzowie będą oglądali ten film, to tamten już o problemach z zębami już się ukaże.
Tak, a teraz pozwolę sobie na YouTube wpisać swoje imię, nazwisko. Ja używam dwóch imion, bo można się pomylić. I chciałbym, szanowny panie, przedstawić ci pierwszy film i robię to z zaskoczenia, bo nic o tym nie wie nawet Jacek, który jest za kamerą. Kręci się, wrzeciono kręci. Czy ja mam internety? Mam internety, a nie, muszę Wi-Fi wyłączyć, bo do Wi-Fi nie jestem podłączony.
To zanim to zrobisz, przeczytam inny komentarz. Surogarka Jaszczuka. Źle się słucha tego faceta, ma manierę mówienia, jakby był nie wiem kim, jako gwiazda udzielał wywiadu. Facet nie potrafi ocenić siebie obiektywnie. Twój komentarz.
Pozwolisz, że pierwszej osobie odpowiem. To będzie odpowiedź zbiorcza dla wszystkich komentarzy. Czy ja wywaliłem ch na mojego syna? I pierwszy wynik, tylko mówię, dwa imiona, to jest coś takiego. Bardzo proszę. Tylko podgłośnie, na maksa. I to jestem ja. Chcesz się zmierzyć? Rzucasz rękawicę? Ujawnij się, bardzo ciebie proszę.
Dzień dobry Państwu, Maciej Jacek Nawrocki, Gdynia. Eee, świetne miejsce do tego, żeby przypomnieć parlamentarzystom, że dyskryminacja dzieci, matek, ojców to nie tylko granice Polski.
Rozumiem, Maciej, że występowałeś przed parlamentarzystami, żeby zwrócić uwagę na problem ojców, którzy są, jak to powiedzieć, pozbawieni.
Wyalienowani z życia swoich dzieci.
O, i to jest...
Parent Associate Syndrome, P A S tak zwany. I to była sala kolumnowa. Nie tylko ojcowie mają ten problem, również matki, że drugi rodzic uniemożliwia z dzieckiem kontakty, wygumkowuje dziecko z życia drugiego rodzica, nie umożliwia w niczym pracy z dzieckiem wychowawczym.
I te terminy, których użyłeś, to są terminy prawne.
Dokładnie można wygooglować, dowiedzieć się więcej o tych problemach, co w Polsce nie stanowi żadnego przestępstwa według sądów polskich i taka jest różnica między Polską a Norwegią.
Dziecko wyalienowane, dobrze to zrozumiałem.
Tak, dokładnie.
Wyalienowane od rodzica, czyli pozbawione jednego rodzica przez drugiego rodzica.
Tak.
I sytuacja, w której jeden rodzic robi dziecku z mózgu sieczkę, żeby go nastawić na tego drugiego rodzica. W takim razie idźmy do tego drugiego komentarza, Surogarka Jaszczuka. Jeszcze raz czytam. Źle się słucha tego faceta, ma manierę mówienia, jakby był nie wiem kim, jako gwiazda udzielał wywiadu. Facet nie potrafi ocenić siebie obiektywnie.
Wszystko? Mam poczucie własnej wartości. Niestety życie nauczyło mnie pokory. Przekopało mi tyłek. Ale tak jak już wcześniej powiedziałem, nie pozwolę, żeby w tym momencie działa się niesprawiedliwość, a ja mam milczeć. Ja tu nie występuję w tym programie na YouTube dla was. Ja występuję dla siebie i dla mojej rodziny, żebym ja nie musiał opowiadać abstrakcyjnych historii ciągle i wiecznie, tylko raz. To jest mój wentyl bezpieczeństwa. Ja to zrzucam w tej chwili. Moje dzieci jak dorosną, jeżeli będziemy mogli z nimi mieć kontakt, w tym momencie nabiorą do mnie pewnego szacunku, gdyż jest z jednej strony czerń i biel, ale z racji tego, że ja jestem mężczyzną, byłem bezdomny i tak dalej, ja jestem gnój.
Być może robisz to też dla innych rodziców, czy innych ojców, czy innych rodziców z podobnym problemem.
Tak, robię to dla siebie przede wszystkim, ale na tym mogą skorzystać inni rodzice, którzy mają problemy, którzy zostali właśnie zniszczeni przez drugie swoich partnerów życiowych.
I te osoby mają dostęp do filmów, jak mi powiedziałeś, przekazałeś im linki, tworzycie jakąś grupę, która ma wspólny problem.
Tak, ten piąty odcinek wysłałem na linki organizacji ojcowskich. Serdecznie zapraszam ojców również do komentarzy, bo są kobiety, które nam dzieci ukradły i uważają nas, wrzucają nas do jednego wora.
Dużo emocji, nie Maciej?
No, troszeczkę też faktycznie powietrza spuszczam z siebie.
Adam Dabrow, pięknie i elokwentnie opowiedziana historia będąca próbą wytłumaczenia swojego egoizmu, niezaradności oraz niedojrzałości życiowej.
Gdy zobaczyłem U S G z córką, miałem dwa tygodnie rozkminki, czy być ojcem z taką, w takiej rodzinie, z taką kobietą i nie dać nogi, czy wziąć ten obowiązek, bo to jest moja krew i nie stworzyć tego, czego ja nie miałem, być takim ojcem, jakiego ja nie miałem.
Basia S. to jest ta Basia S., którą zescreenowałeś. Już na ten temat rozmawialiśmy wcześniej. Spróbuję to przeczytać bez zająknięcia. Nie mogę go słuchać. Ten gość, ta seria to moim zdaniem nie wypał. Po zachowaniu, wypowiedziach i gestach widzę duże podobieństwo do mojej toksycznej ciotki i kilku innych toksycznych osób, które stanęły na mojej drodze. Chciałam dać szansę temu panu, bo na live zapowiadaliście, że jeszcze będą lepsze filmy z tym panem. Niestety nie ma lepszych filmów. Nie mówię o bardzo dobrym montażu. Ten pan nie ma lepszych historii, a jego zachowanie w stosunku do dzieci, opowiadanie o kobiecie, matce jego dzieci, to bardzo nieładne zachowanie z oznaką braku szacunku. To jest ta sama Basia S., której komentarz był identyczny z komentarzem zamieszczonym półtora roku temu pod innym filmem.
Nie. Jacku, nie.
To nie jest ta...
Ona pod moim filmem skomentowała komentarz, który wycięła z filmu o tym hakerze.
Wydaje mi się, że dokładnie to samo powiedziałem. Okej.
Nie przejęzyczyłeś.
Dobrze, w takim razie powtórzę raz jeszcze. Był inny komentarz Basi S., który był kopią komentarza zamieszczonego półtora roku wcześniej pod innym filmem przez niby innego internauta albo z innego niku. Czy teraz dobrze to powiedziałem?
Tak. Niemniej jednak do tego komentarza się odniosę. Już częściowo masz odpowiedzi Basiu S. w poprzednich moich komentarzach. Chociażby pokazywałem Że walczyłem o swoje dzieci. No niestety w warunkach polskich nie udało mi się, ale cały czas o nie walczę i dla nich właśnie robię ten film, żeby poznały swojego ojca i żeby wiedziały, gdzie są barwy czarne i białe. Bo nie chcę być traktowany jak skazany, bo tu się pomieszały role. Ofiara, przestępstwo i tak dalej, a to jest akceptowane w tym momencie przez prawo. Jeżeli ktoś robi idiotów. Ja mam taką myśl, ja mogę ci pokazać z daleka informacje udowadniające, że w tym momencie cały czas trzymam rękę na bieżąco i interesuję się moimi dziećmi, ale jeżeli moje dzieci nie potrafią zadzwoni- dorosłe zadzwonić do mnie, albo i wcześniej ich opiekunowie w Boże Narodzenie, na moje urodziny, z jakimikolwiek życzeniami, tylko po prostu są jakimś tam zdjęciem, które znajduje się w moim albumie sprzed dziesięciu lat, albo nawet i w okresie wcześniejszym, to jest jedyna rzecz, która mnie z nimi łączy, te zdjęcia.
Dla przeciwwagi Thomas Grossero, znakomity film, Berlin się chowa, odcinki z Norwegii nigdy się nie nudzą, Maciek to fajny gość. I co tutaj teraz powiesz, skoro jest taka rozbieżność opinii?
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Teraz dalej. Jola, najprościej zostawić kobietę z dwójką dzieci. W związku z moim zawodem znam różne sytuacje, ale pocieszeniem jest to, że są mężczyźni odpowiedzialni. Komentarz.
Tak, ta pani porzuciła swoje dziecko. Przypomniała sobie o dziecku w Niemczech, kiedy zauważyła, że może mieć socjal i wszystkie gratyfikacje z tym związane, ale no niestety do szesnastego roku życia, a dziecko ona wyrzuciła z domu i mój syn napisał do mnie wyraźnie, że opuścił mieszkanie przed swoimi siedemnastymi urodzinami, a podpisy pod pełnomocnictwami prawnika na pewno nie są jego, bo w filmiku, który nagrałem do niego, prywatnym, o którym już wspominałem, zapytałem się i go poprosiłem, że ja mam w stosunku do ciebie rozliczenia finansowe i ja powinienem w tym momencie to uregulować. Nie miał żadnych zastrzeżeń, w ogóle nie skomentował tego.
Ja dodam coś od siebie, dlatego że widziałem filmy kręcone przez Maćka, to jest rodzaj vlogu dla syna i w różnych momentach włączasz kamerę i nagrywasz wiadomość dla syna, chcesz to zmontować, ale rzecz, która bardzo mnie ujęła, powiem ci, miałem łzy w oczach, kiedy twoja umierająca mama i twój Bardzo, w bardzo podeszłym wieku tata proszą wnuczka, żeby się odezwał i mama też przywołuje takie sceny, których prawdopodobnie twój syn nie pamięta, bo był za mały, kiedy dziadkowie odprowadzali go wielokrotnie do przedszkola wtedy, kiedy ty nie mogłeś tego zrobić. To był komentarz ode mnie, więc proszę go nie komentuj. Czytamy dalej. Marta, Marta. Facet narobił dzieci i po tym fakcie chce uniknąć alimentów, a że państwo chce go za to ukarać, to jest wkurzony, bo to złe państwo. No szlag mnie trafia. Kolejny lawirant i egoista pozbawiony odpowiedzialności za takie czyny, jak stworzenie człowieka. Elokwentny lawirant, hipokryta, stanowczy w swoich potrzebach kosztem innych.
Okradli mnie i moje dzieci z ojcostwa i uczuć macierzystych, macierzyńskich, ojcowskich. Ktoś w was napadł? Chwalicie złodzieja? Jeszcze będziecie mu płacić? Ja z tymi dziećmi cały czas o kontakt walczyłem. Dlatego jest coś takiego jak w Norwegii. Opieka naprzemienna, która wyklucza aspekt materialny wychowywania dzieci. Jeżeli ojciec, matka rozwiedli się, związek jest przełamany, mamy dziecko, to dziecko część czasu spędza u ojca, część u matki, a nie jest monetą przetargową, żeby kupować francuskie kosmetyki.
Bardzo mocno to powiedziane, powiem ci, Maciej, bardzo mocno powiedziane. M C. Nie mam bieżącej alimentacji? Czy to nie znaczy tyle samo, co spłodziłem dzieci, których nie wychowuję i nie interesuje mnie, czy są głodne i czy im jest zimno?
Mają do mnie numery telefonów, mają kontakty. Wielokrotnie zapraszałem do znajomych. Bardzo przykro mi. Parental Associate Syndrome, P A S. Proponuję poczytać. Nienawiść do ojca, już w pewnym momencie wpojona. Nie są zainteresowani, tak jak córka, nawet tymi wydarzeniami, że tam przez dwadzieścia pięć lat w sądzie w Gdyni poczytasz sobie, jak walczyłem o ciebie.
Urszula Pagacz. Zanim przeczytam, to powiem, że farfocel to mało. Alfons krytykujący matkę swoich dzieci.
Alfons dający w tym momencie szansę kobiecie, która uprawiała taki zawód, do tego, żeby miała normalne życie. Alfons, który finansowo wybronił ją wielokrotnie przed kryminałem. Alfons, który wielokrotnie był usiłowany I pchany do więzienia z nienawiści, że związek i miłość, która nie była miłością, została zerwana. Nienawiść do samego końca, żeby tylko i wyłącznie zgnoić.
Teraz dla rozładowania atmosfery Marpie. Jacku, zaimponowałeś mi tą ostrygą. To jeśli Marpie oglądasz ten film, to wiesz, że ostryga to mało. Bąki słonia to dopiero było wyzwanie. Bardzo ciekawy komentarz Józef Kołodziński. Myślę, że Maciek ma potrzebę wyrzucenia tego wszystkiego, co go w życiu spotkało, dobrego i złego, a przy okazji trochę atencji, to spoko gościu.
Podziękowania. I dobrze ujęte.
Damian. Aha, czyli jak nie chce mi się robić na dziecko, to uciekam z kraju i nara.
Dziecko jest w Niemczech, mój drogi. A w to się wmieszał polski sąd, który Niemcom robi na tyle przyjemnie, że nie sprawdza w tym momencie przesłanych z Niemiec dokumentów, które wszystko były te dokumenty sfałszowane.
Ole Kolkiewicz, tu niby gangster związany z prostytutką, która utrzymuje dom. Tak to widzę.
A jeszcze odniosę się do pierwszego, tego ostatniego komentarza. Wyobraź sobie, Jacku, że proces trwał pięć lat w jednym i drugim sądzie i drugiej strony nie było w ogóle obecnej. Nawet nie była szansa, jak w niemieckim sądownictwie jest, równości stron. Jeżeli ktoś nie przyjeżdża na rozprawy ani razu, to dlaczego ma być ten wyrok na moją niekorzyść? Jeżeli nie można skonfrontować drugiej osoby. Wyrok został zrobiony zaocznie. Nie miałem szans przesłuchać drugiej strony, która żądała pieniędzy.
Ole Kolkiewicz, tu niby gangster związany z prostytutką, która utrzymuje dom. Tak to widzę. Od początku się użala nad sobą i jeszcze wyciąga brudy publicznie. Moim zdaniem nie jest okej.
Po pierwsze, nie byłem gangsterem, a mógłbym być. Jedynie na niego przybierałem dress code, żeby mieć święty spokój, żeby samemu nie być wywieziony, bo posiadałem jakieś pieniądze, posiadałem wysoki status materialny na tamten czas.
Ewa Rydzewska, tylko dzieci szkoda. I tu trzeba przyznać rację.
Bez komentarza, dziękuję.
Totalna... Ech, nie dokończyłem. Totalna nieodpowiedzialność i egoizm. Aż nie do uwierzenia, że można zostawić swoje rodzone potomstwo.
Jeżeli dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków w sądach jest zasądzonych na korzyść kobiety, no to faktycznie jestem totalnym egoistą według wyroku sądowego, który nawet uniemożliwiał mi rozwiązanie kwestii uregulowania kontaktów z moim dzieckiem. Proszę nie zapominać, że wyjechałem w dwa tysiące trzynastym roku z Niemiec, przyjechałem jako bezdomny do Polski i w tym momencie był problem, że polski sąd miał to wszystko w szerokim poważaniu, nakazywał mi w tym momencie kontakt bezpośredni, lokalny z władzami niemieckimi, a władze niemieckie popierały w tym momencie tą organizację, która została ocenzurowana w Niemczech od spraw młodzieży, która zaopiekowała się na tyle moim synem, że gdy odmówiłem, gdy odmówiłem pobytu w rodzinie zastępczej, nomen omen gender, mojego syna, bo był konflikt rodzinny, były interwencje, przyjeżdżała policja w Niemczech, to w tym momencie, gdy nie podpisałem, że wyrażam zgodę na przekazania obcym ludziom mojego syna, zostałem wyeliminowany z obrotu prawnego. Nikt nie chciał w Niemczech ze mną rozmawiać już.
Na pocieszenie ta sama Ewa Rydzewska pewnie był bardzo atrakcyjny kiedyś.
Nie wiem. Myślę, że jeżeli ktoś wejdzie na kanał, są archiwalne jakieś filmy.
Bardzo długi komentarz, przeczytam tylko fragment. Co nastraja optymistycznie z tej historii, to konkluzja. Ostatecznie wszystkie gangusy, łobuzy, drobne cwaniaczki, zadłużeni alimenciarze kończą tam, gdzie jest ich miejsce. Na śmietniku. To Dariusz Górski tak napisał.
Nie poznałeś mnie na śmietniku, także tu jest jakieś nieporozumienie. Ja się wpisuję w ten format, bo byłem bezdomny i uważam, że z klasą zakończyłem moją bezdomność i to, co robiłem, będąc bezdomnym, spójrzmy prawdzie w oczy. Zareklamuję się, saga o Gdyni. Robiłem to mieszkając w bunkrze, mieszkając w altance ogrodowej i na końcu u harcerzy w stanicy, gdzie spłaciłem po latach, gdy pojechałem do Norwegii, bo dopiero wtedy mogłem zadłużenie, bo płaciłem tam dwadzieścia pięć złotych za dobę, mieszkałem około trzech miesięcy. W międzyczasie był o mnie robiony paradokument przez reżysera Tadeusza Króla o ojcach, ale niestety stacja H B O wykupiła ten cały film i wrzuciła go do piwnicy i się kurzy, gdyż nie jest poprawny według obecnych standardów ideologiczno-społecznych. No i bardzo się cieszę, że on się nie ukazał, bo tam reżyser nie do końca znał moją historię, a najważniejsze, że jeszcze opisywany, opisywał mnie jakiś lektor z miłym głosem, co ja w tej chwili myślę. I dlatego Jacek jest najlepszy, bo ja mogę w tej chwili powiedzieć to, co ja myślę, a nie jakiś tam reżyser z dobrze brzmiącym lektorem. A chciałem nagłośnić ten skandal, do jakiego doszło, bo jestem osobą trochę publiczną i trochę wartościową, a tam z drugiej strony jest, przepraszam, nazwi, nazwijmy rzecz po imieniu, aktywna zawodowo prostytutka.
Pan Rafał, straciłem sympatię do tego bohatera. O dzieci trzeba zadbać pomimo wszystkiego.
Mam się odnieść? Nie zabiegam o twoją sympatię, dobry człowieku. Ja chcę załatwić swoje rodzinne sprawy.
Dokładnie, dokładnie tak samo bym odpowiedział. Marcin Latoszek, tego miglanca, to ja nie chcę na oczy oglądać.
Zmień kanał.
Miglanc, Alfons i Farfocel. To do tej pory o tobie takie słowa padły, jeszcze też wiele innych. Prezes YouTube. Chłop uciekł przed konsekwencjami niepłacenia alimentów, a gada, jacy to Polacy są ch. Brak słów.
To teraz... Oj.
Mikrofon mój!
Nic się nie stało, wszystko się pali.
Zobacz, czy jest niebieskie światełko.
Po prostu szarpnąłem się za koszulkę.
Nic nie szkodzi.
Ja jestem dumny, że jestem Polakiem, ale wstyd mi, że Polska jest uznawana według praw wielu krajów, że jest dzikim krajem, bo są tacy sędziowie, jacy są i takie są wyroki.
Maciej, ja ci bardzo dziękuję za rozmowę. My tego tematu nie wyczerpiemy. Proszę popraw mikrofon troszeczkę, bo wtedy będą obcierki, jak dotyka ta część, która zbiera dźwięk do twojej, do twojego ciała. O, tak jest ok. Jeszcze raz bardzo dziękuję i na koniec w ramach podziękowania dwa cytaty.
Bardzo proszę.
Julia R. Dziękuję za ciekawy film, serduszka. I mama gości Romotowski kropki J, małpa G i coś dalej. Jestem tu nowa, ale filmiki są mega, mega. Zostanę na zawsze, super, oby tak dalej. Cud materiał, nie jak u Przemka ze Wschowy, szacun wam.
Tak to robicie?
Tak to robimy.